Elo mordy, z tej strony ja i to jest zaktualizowana wersja poradnika, który miał tłumaczyć, jak ściągnąć skrakowane aplikacje na iOS-a, na iPhone'a. Więc jest zaktualizowana wersja, ponieważ poprzedni sposób może nie działać. Znalazłem nowy. Więc tak, pierwsze co robimy, to w przeglądarce swojej wpisujemy altserver. To jest taki programik. Klikamy sobie tutaj, ściągamy na Windowsa lub Maca. Ja Wam pokażę w przypadku Windowsa, bo Windowsa mam. Kiedy ściągniemy, zainstalujemy, będziemy mieli taki programik altserver. I teraz sprawa wygląda następująco. Podpinamy nasz iPhone do komputera. Instalujemy iTunes, najnowszą wersję, ten programik, żeby nam ładnie wykrył tutaj iPhone'ika. Teraz tak, ten altserver mamy tutaj o. Klikamy sobie na niego lewym i klikamy Install Alt Store i klikamy iPhone. Teraz wpisujemy tutaj nasze pasy do naszego iTunesa. Jest to na potrzeby następujące, że jak chcemy, żeby mieli aplikację zainstalowaną na iPhone'ie,
Która chodzi bez certyfikatu, a z certyfikatem działała, to musimy podać legitne pasy, żeby mogli skrakować za nas. No i podajemy. I za
Chwilę będziemy mieli na telefonie aplikację Alt. I teraz takie coś.
to wbijamy sobie na komputerze, najlepiej na iPhone'ie też można, na stronkę appdb. I teraz tak, mi na przykład jailbreak nie działa na iPhone'ie 8 Plus, także ja na przykład tego sobie nie ściągam, ale mi się przydaje na przykład program OBS Camera. Wpisuję tutaj. On ogólnie jest płatny, tutaj jest za friko. Zjeżdżamy sobie na sam dół. Znaczy nie, tutaj o i ściągamy sobie plik. To jest ważne, żeby ściągnąć plik. Klikamy download from PC of the MacFatch jest. You know, zostanę przekierowany za 10 sekund. To jest na Onion. No i klikamy, że jest się robotem, później downloadzik. Ściągamy sobie IP. I teraz IP.
ściągniemy sobie na iPhone, to wszystko sztos. Jak ściągniemy na PC, to musimy sobie na przykład dać ten plik, ten IPA na dysk Google i z dysku Google go ściągnąć sobie na iPhone'a, albo go po prostu przerzucić. Ale
Dobra, teraz tak. Mamy swojego iPhone'ika i jak mamy już tą aplikację Alt Store, to w nią wchodzimy. Teraz tak, ja na potrzebę filmiku usunę sobie szybko OBS kamerę. Wchodzimy w My Apps, dajemy plusik i teraz w pobrane rzeczy, cyk. Mamy OBS kamera. Mamy tą IP, klikamy po prostu sobie tutaj. Instaluje się. Możemy mieć chyba tylko 3 aplikacje w darmowej wersji tego, a nie, 8 aż. No i kozacko. Czekamy, aż się zainstaluje.
I już. Jak widać mamy, odpalamy, welcome, wszystko działa. Także dzięki za oglądanko, jak wam pomogłem, to dajcie buziaczka, jak nie pomogłem, to dajcie klapsa i buziaczki.